Dzień dobry. Dziś porozmawiamy o tym, jak znaleźć to, czego naprawdę pragniemy, czyli o radości z życia. Satysfakcja z życia przychodzi tylko wtedy, kiedy znajdzie się naprawdę to, co się chce. Bardzo często jest tak, że najpierw ćwiczy się umiejętności różne, w różnych miejscach i mogą one do siebie w ogóle nie pasować. Albo w ogóle wszystko to niezbyt nam się przez wiele lat układa w jakiś wzór. Według mnie życie jest tak skonstruowane, że wszystko, co nam się w życiu przydarza, jest bardzo potrzebne. Robiłam w życiu wiele rzeczy. Robiłam je najlepiej, jak potrafiłam. Na pełnym poziomie entuzjazmu, który nagle się kończył. Wiele lat temu myślałam, że to coś ze mną nie tak, że kończy mi się ten entuzjazm, że się szybko nudzę. A teraz z perspektywy lat i tego, jak moje życie się poukładało, wiem, że wszystko było idealnie potrzebne, że każdy moment był potrzebny i że były potrzebne te wszystkie i dobre, i złe zdarzenia też. Dopiero kiedy usiadłam na tyłku sama ze sobą pewnego dnia i przyznałam szczerze przed samą sobą, czego chcę, układanka z wielu puzli mojego życia się zaczęła sama układać. Powodem, dla którego nie układało się to w całość wcześniej, było to, że produkowałam sobie puzzle do układanki. Ćwiczyłam przeróżne umiejętności, ćwiczyłam odporność na zmiany losu, ćwiczyłam okresy niewiedzenia, gdzie po prostu miałam czas, by posiedzieć sama ze sobą i swoją mądrością. I kiedy już naprawdę miałam dosyć tych puzli, tej produkcji puzli, usiadłam wreszcie na tyłek i zapytałam siebie, czego ja naprawdę chcę. I odważyłam się to zrobić. Odważyłam się zadać sobie szczere pytanie w sercu. Czyli przyznałam się przed samą sobą, a później powoli zaczęłam się przyznawać przed innymi. Boimy się przyjrzeć i przyznać do tego, czego chcemy, bo boimy się jakichś negatywnych konsekwencji. Konsekwencji za to lub co się stanie, jeśli powiemy prawdę o sobie.
Możemy się bać, że stracimy ludzi, dla których nasza prawda serca nie będzie do przyjęcia i że zostaniemy sami. Albo że reszta powie, że nie jesteśmy w stanie realizować naszej prawdy serca, że w tym świecie nie da się jej zrealizować. I tak można odmawiać sobie prawdy serca, by unikać przykrych konsekwencji. Tylko konsekwencje nieprzyznawania się do naszej melodii w sercu, do naszej pasji serca są znacznie większe. Jakie to są konsekwencje? Kiedy nie idziemy za głosem naszego serca, to wchodzimy w relacje z niewłaściwymi ludźmi i znajdujemy się w niewłaściwych sytuacjach. I ciągle możemy nie znajdować odpowiednich ludzi i sytuacji i mieć wrażenie, że nie pasujemy do tego świata. I ciągle wszędzie mamy poczucie, że nie dostajemy od tego świata tego, co chcemy. Jeżeli nie przyznajemy, czego naprawdę chcemy przed samymi sobą, to przyznajemy tak naprawdę, że chcemy czegoś innego niż naprawdę chcemy. Więc ciągle świat dostarcza nam tego, czego nie chcemy. Ale my, zamiast to zrozumieć, popadamy w niezadowolenie i narzekanie na ten świat. Zdecydowałam kilkanaście lat temu, że idę po to, czego chcę. A że byłam z drugiej strony skali, to ścieżka była długa. Musiałam się przestawić zupełnie na życie według nowego schematu. Czego ja tak naprawdę chcę? Czy ja naprawdę chcę w sercu być z tą osobą, czy robię to tak, bo wypada? Czy ja naprawdę chcę tu pracować, czy robię to, by zarabiać pieniądze? I tak dalej, i tak dalej. Ze wszystkim, każdego dnia. Więc jeżeli nie przyznajesz się do tego, czego chcesz, to lądujesz na długo w związkach, których nie lubisz, a później nawet nienawidzisz. Jeżeli nie przyznajesz się do tego, czego chcesz, lądujesz w pracy, której nie lubisz, a później nienawidzisz. Nigdy nie będziesz szczęśliwą osobą.
Będziesz tylko dostosowywaczem. I w domu będziesz miał ciągłe konflikty, i w pracy konflikty. Wszystko przez to, że nie idziesz za prawdą serca, ale starasz się dostosować. I nasz ukochany świat oczywiście ciągle będzie wystawiał cię na próbę, dostarczając sytuacji, których nie chcesz, byś określił wreszcie, czego do jasnej cholery chcesz. I byś to przyznał. I oczywiście Bóg, wyższa siła, uszanuje nasze wszystkie wybory i powie: okej, jeśli wybierasz sobie iść drogą dostosowywacza, twój wybór, tylko tam będzie dużo bólu. Jeżeli nie idziesz drogą pasji serca, nie dostaniesz ogromnych pokładów energii, bo ona płynie tylko do pasji serca i tego, co chce robić twoje serce. A resztki tej energii tak zużyjesz na udawanie i bycie nieautentycznym. Ciągle będziesz w stresie, ciągle będziesz bez energii, zamulisz się, by nie czuć bólu antydepresantami. Ale ten brak bólu po zamuleniu antydepresantami nie będzie i tak, i tak miał nic wspólnego z radością. No i jeszcze oczywiście zatrujesz życie innym. Będziesz emitować energię niezadowolenia, nieszczęścia i zatruwać nie tylko swoje życie, ale wszystkich innych dookoła. I ani ty nie będziesz wiedzieć, o co chodzi, ani inni. Nie przyznając się do tego, czego w sercu chcesz, płyniesz w odwrotnym kierunku i sam sobie robisz pod górkę. I dłużej zabierze powracanie z tak odległego miejsca. Jeżeli więc czujesz, że przecież robisz niby coś, co niby chcesz, ale nic się nie układa, jakby świat się sprzysiągł przeciwko, to na bank nie robisz tego, czego chcesz. Bo tak, świat się sprzysięga przeciwko tobie, ale nie robi tego przeciwko tobie, tylko dla ciebie. Po to, byś wreszcie usiadł na tyłku i zapytał, czego ja chcę tak naprawdę w sercu?
Świat jest tylko pomagaczem. Układa się gładko i idealnie do wersji, czego chcesz naprawdę w sercu. Przyznanie się do tego, czego naprawdę chcesz, jest podstawowym krokiem, by to dostać. A później całym sobą, słowami i działaniami potwierdzaj, że tego chcesz. I nagle w magiczny sposób układanka puzli się zaczyna sama układać. Patrz na te puzzle. Te puzzle z przeszłości. Wcześniej nie widziałeś, gdzie pasują. Aż któregoś dnia, jak już się przyznasz, czego chcesz w sercu, zaczynają idealnie pasować. Tak jak u mnie na przykład. Dwadzieścia kilka lat temu studiowałam negocjacje i mediację. Może kilkanaście razy w życiu, no może trochę więcej. Używałam tych umiejętności. I jakoś mi to tak do tej pory jakoś do niczego nie pasowało. Teraz uczyłam się metody pomocy w integrowaniu osobowości po traumach. Kiedy ludzie z jednej strony chcą gdzieś jechać i wciskają gaz, a z drugiej strony coś ich powstrzymuje i wciskają hamulec i stoją w miejscu. I wiecie, dostałam zgodę i na naukę przeprowadzania tej metody, a teraz na pracę z tą metodą, tylko dlatego, że studiowałam mediację i negocjacje, bo tam wykorzystuje się element negocjatora. A dzięki temu moja pasja serca, by wszyscy ludzie dobrze się czuli sami ze sobą i w tym świecie, może się zrealizować szybciej i efektywniej. Dzięki stosowaniu i pomaganiu ludziom tą nową metodą, przynoszącą tak szybkie rezultaty, jak dziesiątki godzin na kozetce. Także wszystko było potrzebne, wszystko jest idealne, ale nie ma co czekać dłużej. Tylko iść za głosem serca i swoją prawdą serca. Ktoś powie, nie wiem co to. Hm. I wiecie, to jest największe kłamstwo. Zróbmy ćwiczenie. Zadam ci za chwilę pytanie, a ty musisz na nie odpowiedzieć w ciągu pięciu sekund. Uwaga, zaczynamy. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech i posłuchaj pytania.
Co chcesz naprawdę robić w życiu? Masz to? To rób to i żyj z radością. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.